Ciekawa historia z mojego życia. Jak byłam mała, pojechaliśmy z, z moim bratem do babci. No i babcia, babcia mówi, a mały, mały, patrzaj, patrzaj królik, królika ci kupiłam. A no mama coś tam powiedziała, no to jest królik. A mój brat, Kosik. A ja powiedziałam, a on go nazwał Kosik. A mama, nie, on, on po prostu nie potrafi powiedzieć królik. A ja, nie, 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 on go nazwał Kosik. To będzie Kosik. I, i to jest Kosik. Fascynująca historia z mojego życia. Z Kosikiem w roli głównej. No i teraz niedawno e, właśnie mój brat znowu zaczął, no jakoś tak było, że, że znowu ma tego królika. No ja tak myślę, tak patrzę na niego, <laughs> loading, loading. I tak myślę, przecież to jest Kosik. Jak Rafał Kosik, taki autor. Także taka sytuacja, że mój brat przewidział mojego ulubionego polskiego autora książek. Hmm. Także dzisiaj chciałam wam powiedzieć o serii książek, które lubię bardzo, bardzo lubię czytać i polecam wszystkim, niezależnie od wieku, czyli Felix, Net i Nika. W serii jest teraz czternaście książek. To znaczy właściwie nie wiem, czy ta ostatnia Niebezpieczne dorastanie, czy już została wydana, czy jeszcze nie. W każdym razie na, książek jest na pewno trzynaście. I polecam każdemu, niezależnie od wieku. Jeżeli chodzi o bohaterów, to jest taki sam schemat jak w Harrym Potterze, to znaczy jest jeden chłopak, tak, taki bardziej, taka bardziej główna postać. No, on właśnie tam jest głównym bohaterem. Jedna dziewczyna, która jest właściwie mózgiem całej, całej trójki. No i jest <laughs> trzeci bohater, Ned. Ja go uwielbiam, po prostu kocham. Jego teksty. Uwielbiam. Uwielbiam. Naprawdę. Naprawdę świetne, świetny humor. Także Ned jest takim e, śmieszkiem, takim, <laughs> taką ogólnie ofiarą losu. No i taka trójka mają jeszcze przyjaciela Manfreda, który jest programem komputerowym. A o tej książce dowiedziałam się właściwie przypadkiem, poszłam do biblioteki, no i poprosiłam, powiedziałam pani, niech mi pani da coś, coś takiego do poczytania, coś lekkiego, jakąś taką książkę przygodową. No pani tam patrzyła, a masz to. A ja takie, a dobra, przeczytam. No i przeczytałam.
I się zakochałam, wciągnęłam się mega, mega. Książka to jest typowo przygodowa o gimnazjalistach, ale polecam ją wszystkim. Ja mam teraz osiemnaście lat i czekam na tą następną czternastą książkę. Jest film nakręcony na podstawie drugiej części, teoretycznie Morze Katastrofy. Ale proszę, nie oglądajcie go. Nie, nie oglądajcie. Ja poszłam właściwie tylko dla trzech rzeczy. Dla y, London Eye, no i ogólnie dla Londynu. Dla Rosiczki, <laughs> bo Rosiczkę też uwielbiam, bo świetnym bohaterem. I dla tych podróży w czasie, bo ogólnie y, druga część właśnie opiera się na podróżach w czasie. No i o ile to pierwsze, London Eye, to, że tego nie było, mogę zrozumieć, dlatego że ta scena, e, dlatego że w tej scenie e, była bomba, no i jak władze Londynu się o tym dowiedziały, no to powiedziały, nie ma opcji na London Eye, nie przejdzie. No to okej. To mogę za- zaakceptować. Rosiczka była, była tak, tak beznadziejnie zrobiona animacja, że to jest aż przykre, jak się na to patrzy. Także nie. I ten trzeci element, czyli podróże w czasie. W książce było tego naprawdę sporo. Z tej jednej części można by wycisnąć serial. Może nie taki długi jak Moda na sukces, ale coś takiego jak Gra o Tron na pewno. Mm. Więc jeżeli chodzi o te podróże w czasie, tych podróży było trzy może? Nie pamiętam już. W każdym razie w książce było ich naprawdę dużo. Była świetna wizja przyszłości, Warszawy w przyszłości. Trochę mam żal do autora, bo chciałabym mieszkać w takiej Warszawie w przyszłości. No, ale to chyba nie jest możliwe. W każdym razie ta wizja przyszłości bardzo mi się podobała. Ogólnie książka to jest ym, przeciwieństwo tego wszystkiego, czego nie lubię. Oprócz tej drugiej wojny światowej. Ale tutaj to się, to się tak fajnie uzupełnia. Jakaś tak powinna być, no nie da się wymyślić nic innego, żeby tego nie było. Pana Rafała bardzo lubię też za to, za te opisy mechaniki, wszystkich różnych urządzeń, robotów, aut. Jakoś mnie to specjalnie nie interesuje, ale, ale te opisy są naprawdę świetne. Także jeżeli ktoś się interesuje jakąś mechaniką, robotami, to tutaj jest tego naprawdę dużo. Książką, którą ostatnio czytałam z tej serii, to była bodajże Klątwa domu McKillanów. To znaczy, chyba tą czytałam ostatnio, jako ostatnią, w sensie ostatnią z tej serii. W każdym razie, w każdym razie w, właśnie w tej części, w Klątwie domu McKillanów, jest taka, e, jest informacja, która trochę zmieniła moje e, podejście do Gry o Tron, do, do tego seri- serialu. Tam był opis e, muru, muru Hadriana bodajże. Chodziło o to, że Rzymianie, kiedy podbili Brytanię, podbili te wyspy, na północy spotkali jakieś, jakieś zwierzęta, jakieś potwory i odgrodzili się od nich murem.
I to jest to po prostu... Znaczy, no, może nie totalnie zmieniło jakieś moje podejście właśnie do Gry o Tron, bo już dosyć dawno wiedziałam o tym, że... No, domyśliłam się, że, no, że ta, że ta cała historia jest oparta właśnie na, na historii Anglii. To właściwie wzięło się od tego, że kiedy oglądałam właśnie ten serial, czytałam Sześć żon Henryka ósmego i właśnie było wiele takich sytuacji, kiedy pojawiło się dużo takich momentów, kiedy na przykład oglądałam serial i pomyślałam, wow, to jest dokładnie tak samo jak było w książce, albo czytałam książkę i wow, tak samo podobna sytuacja była w serialu. Także ten. I w ogóle o Hadrianie też czytałam, jak czytałam Rzym i Cesarstwo. Także książkę bardzo polecam. Rafał Kosik został moim jednym z ulubionych polskich autorów. I to chyba by było na tyle. Więc proszę, napisz w komentarzu, czy ten film Ci się spodobał, czy moja opinia była dla Ciebie w jakiś sposób wartościowa, może ktoś sięgnie teraz po tą książkę, te książki. I właściwie do zobaczenia!